Witam wszystkich. Mamy dzisiaj osiemnastego luty. Jest godzina szesnasta czterdzieści. Już zaczyna się szarówka robić. Wracam z pracy, że godzinę wcześniej trochę skończyłem. Jeżdżę sobie, tam jest droga taka leśna, jeżdżę sobie na skróty do domu. No i mówię tak jeszcze z godzinkę, a może gdzieś by tu weszedł, spojrzał, bo tu widziałem wcześniej przejścia. O, coś jedzie drogą. No i przeszłem z jednej strony, teraz idę tutaj, bo tam dalej wiem, że są bagienka. A mówię, odwiedzę, spojrzę. Może tam wcześniej łośki zaglądały, może jakaś rososzka. No tak idę sobie tędy, się rozglądam i tak w lewą stronę spojrzałem. I nawet, że jest już ciemnawo, to kątem oka leży zeszłoroczna tyczka. Ale się poszczęściło. No nie chodziłem tutaj nawet w tamtym roku. Także nie miałem szans sprawdzić tego. Kurde, i to fajna tyczka. Widliczny dziesiątak. Ale jaja. <laughs> Ja cię nie mogę. Szok. Tu już troszkę poobżerany. To też. Ale fajna tyczka, nawet spora. Większa tego ósmaka, co w niedzielę podniosłem. Powinna mieć z kilogram. Taka widlica spora. Heh. Normalnie szok. Tak mnie kusiło, kurczę, się zatrzymać i przejść. Jednak jak się ma przeczucie, to nie można ignorować tego. Trzeba sprawdzać. Fajny dziesiątaczek. Lecę dalej. Czyli wątpię, żebym <laughs> jeszcze coś znalazł, ale no jestem bardzo zaskoczony. Na świeże to liczę bardziej, może przy weekendzie coś się uda. Także pozdrawiam i dasz bur.